Nazywam się Katarzyna Pakosińska, pseudonim Pakosa, znaki szczególne śmiech i proszę Państwa, to bardzo dobrze, ponieważ w moim zawodzie trzeba się czymś wyróżniać, prawda, żeby być rozpoznawalnym, żeby dorobić się twarzy, zanim straci się pamięć, prawda? Proszę Państwa, bardzo często zaczepiana jestem na ulicy z prośbą, żebym się zaśmiała. Nigdy nie odmawiam. Nigdy nie odmawiam. Przecież znacznie gorzej byłoby, gdyby mnie zaczepiano na przykład: o, Pakosińska, mogłaby się pani rozpłakać, proszę, proszę, bo jak panią widzę, to mi się płakać chce. No, także na szczęście to właśnie śmiech jest moim znakiem rozpoznawczym. Tak zostałam zaszufladkowana, można powiedzieć, stereotyp działa. Powiem Państwu, że od lat moi przyjaciele mi mówią: Pakosińska, z tym twoim śmiechem to niedługo będziesz mówiła dobry wieczór w Hollywood. A ja proszę bardzo, lata mijają, prężę się szczerze, wchodzę i mówię dobry wieczór w Mrągowie. Prawda? <laughs> Ale proszę Państwa, od razu mówię, wolę Mrągowo, bo może w tym Hollywood lepiej płacą, ale publiczność zdecydowanie gorsza. Proszę Państwa, tam siedzą sztywniaki, nic nie kumają, klaszczą jedynie na początku i na końcu występu, godzinnego występu. A ja do nich jak na siebie mówię, mówiłam powoli, po polsku, wyraźnie. A oni nic, sztywniaki. A tu proszę. Nawet w deszczu. Rewelacja, no. Proszę Państwa, <laughs> chyba też znajomi dojechali. Proszę Państwa, czytałam ostatnio, dobra, przesadziłam, mówili mi, że obserwujemy ostatnimi czasy tak zwany kryzys męskości. Ale, uwaga, ja mam inne zdanie. Ja uważam, że w Polsce nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Ja mam pewne spostrzeżenia, że nawet nasi mężczyźni co, jacy, co jakiś czas, w co drugim, budzi się zwierzę. Taki lew. Słuchajcie, tak jak siedzimy, trochę na rozgrzewkę. Zrobimy mały eksperyment. Obiecuję, że to się nie wyniesie poza amfiteatr. Dobra? Idę do was. A co tam? Idę. Myłam się dzisiaj. <laughs> Słuchajcie, przejdę do was, zrobimy mały eksperyment. Ja bym nawet poprosiła któregoś z panów, bo to zrobimy pewną rzecz, bo ja bym bardzo chciała, żeby państwo również coś gratis... Wy... Gdzie mam iść? A, tu są, widzę, kandydaci. Ja myślałam, że będzie ciężko wyrywać w Mrągowie w deszczu. Ale nie, dobra, idę, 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 idę. Proszę Państwa, to będzie bardzo ciekawy eksperyment, żeby również Państwo coś gratis wynieśli i żeby również Państwo zainteresowali się przyjazdem do Mrągowa. Idę, a tu jest ciekawa grupa, daleko nie będę chodzić. <laughs> Grupa się zbija pod parasolem, ja może do Państwa tak przycupnę. Mogę? A to pana żona? A to ja się... A siostra, to ja między pana na siostrę. <laughs> O, jest przyjemniej. Proszę Państwa, nie wiem, czy was widać. Proszę Państwa, nie wiem, czy Państwo widzą, ale siedzimy razem w pierwszym rzędzie pod parasolem. Ja bym miała do Pana prośbę, bo Pan trzyma? Nie, Pan nie trzyma. Czy mógłby Pan wydać odgłos twarzą paszczową? Niczym lew.
Patataj, patataj.
Dobrze, widać, klasyka była oglądana. A pan jest jeszcze przed kolacją?
Tak.
To widać i troszeczkę słać. Proszę państwa, ale ja powiedziałam, że co drugi, ale kolana ma pan miękkie. <laughs> A to mąż jednak? Wiedziałam, że to się źle skończy. Ja, ja dzisiaj widzę, bezpiecznie do domu nie wrócę. Proszę państwa, idę, szukam lwa. Ja muszę go dzisiaj upolować, chociaż ja wiem, że to była czysta prowokacja. A idę, druga historia podparasolowa. <laughs> Dzień dobry, czy mógłby pan wydać odgłos niczym lew? Ja że przycupnę.
Miał.
Dobrze, proszę państwa, to jest druga prowokacja, ale myślę, że to również ta prowokacja jest po rybie. Prawda? Bo była dzisiaj ryba?
Było, było.
Była ryba. Ryba, proszę państwa, nie wpływa. Ryba nie wpływa. Ja podejrzewam, że to jest drugi lew, tylko lekko ukryty pod parasolem. Który z panów chciałby jeszcze wydać odgłos? Proszę bardzo, ja daleko nie będę szukała. Pan jest chętny? Proszę bardzo.
Zawsze. Grał.
Czy jest satysfakcja, proszę państwa, czy nie? Kto wyda odgłos w Mrągowie niczym lew w deszczu? Słuchajcie, wszyscy panowie, którzy są obecni tu, w Mrągowie, uwaga, ryczymy na trzy, cztery. Normalnie taki Paramount po prostu picture. Uwaga, trzy, cztery. I proszę, można? Wielkie brawka. I brawka. I brawka. Słuchajcie, dziewczyny, wszystko zawsze trzeba sprawdzać. Ja powiem, przez jakiś czas nie sprawdzam. A, w ogóle, drodzy panowie, a może ja mówiłam za szybko? Moje polecenia, nie mówiłam za szybko? Bo uwaga, taka pierwsza uwaga gratis, dziewczyny. Do mężczyzny mówimy powoli. Jeżeli chcemy, żeby się skomunikował, jakoś te kulki się zderzyły. Ale a propos takiego sprawdzania sytuacji, to ja wam powiem, że kiedyś miałam bardzo fajnego chłopaka. Wiking, wszystko się zgadzało, ale nie sprawdzałam. Chodziliśmy ze sobą parę miesięcy, ale jak przyszło co do czego, to ożenił się z moim kolegą. Także sprawdzajmy, proszę państwa. I w ogóle, tutaj panowie tacy może mało wyrywni, ale ile wy się nagadacie o seksie? Ile ja się tego nasłucham? I jeszcze te wszystkie dowcipy seksistowskie, jak na przykład o, dlaczego kobieta musi cały dzień prać, prasować, sprzątać, gotować? Bo w nocy śpi i jej się zaległości robią. No to jest żenujące, no. A taki jeden, każdy z was się po prostu nagada, jaki to tam z niego kozak jest. A ja wiem, że kozak to jedynie w gadce, dziewczyny, nie? A w sypialni lajkonik, prawda? Lajkonik, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Ja wiem, w ogóle teoretycznie to są mistrzowie świata nasi panowie, a w praktyce piłkarska reprezentacja Gibraltaru. W jakiś dialog ktoś ze mną wejdzie, czy nie? Panowie się nie poddają. Proszę panów, ale mnie teoria nie interesuje. Ja teorię znam w swoim wieku. Także jak ja chcę sobie zrobić kawę, to sobie robię kawę, prawda? A nie szukam instrukcji obsługi ekspresu, nie? A jeszcze taki jeden z drugim podokazuje z pięć minut i potem myśli, że się doskonale spisał, nie? <laughs> <laughs> Słuchajcie, panowie, ja, wam, ja do was powiem w waszym języku. Uważajcie, wyobraźcie sobie, że wasza ulubiona drużyna piłkarska za chwilę będzie grała mecz. Czyli jesteście pełni ekscytacji. Szykujecie się na, uwaga, dziewięćdziesiąt minut wspaniałej, pięknej walki. Siadacie, jesteście podekscytowani, jest po prostu fantastycznie, po prostu podniecenie, pobudzenie, wszystko działa. I w tym momencie widzicie, że wasza ukochana drużyna nagle słabnie. Nagle zaczyna opadać z sił, miękkie flaki zasypiają. A potem jeszcze bezczelnie pytają, ale co, ale przez te pięć minut to nieźle grałem, co? Zabolało? No właśnie. To się podobno w futbolu nazywa faul taktyczny. I wy nas, tak panowie, faulujecie w każdym meczu. Słuchajcie, ja poza tym ostatnio przestałam się umawiać z facetami. Uma- umawiać się przestałam, ponieważ tak naprawdę mam wrażenie, jakbym się umawiała z premierami rządu. Ile to się nagada, ile po prostu naobiecuje. W swoim expose po prostu każdy jeden rycerz niezwyciężony, ażby mu się chciało uwierzyć. Ażby mu się chciało uwierzyć. Ja mu nawet udzielę poparcia cieleśnie, całą sobą. I wtedy czar pryska, słuchajcie. Czar pryska. No, także pamiętajmy, że taki nasz facet to jest polityk, co to każdemu zrobi dobrze, byleby tylko utrzymać się przy władzy. Widział ktoś kiedyś polityka z poczuciem honoru? Wróć, humoru? Hmm? Także uwaga, dziewczyny, i tak sytuacja nie jest do końca beznadziejna, bo zawsze uwaga, co możemy zrobić? Zawsze możemy sobie zorganizować przyspieszone wybory. A!